Postępowanie jest nieopłacalne, drogie, czasochłonne, długotrwałe i uciążliwe. I teraz na przykładzie naszej działalności, czyli Votum Finance Help, chciałbym zmierzyć się z tymi wymówkami. Po pierwsze, to postępowanie dotyczące kredytów spłaconych nie jest nieopłacalne, ponieważ jeśli weźmiemy pod uwagę, że banki oddały już frankowiczom ponad 32 miliardy złotych, to przekładając to na pojedynczą sprawę, do zwrotu mają frankowicze od 150 do nawet 190 tysięcy złotych. Druga kwestia, czy to postępowanie jest rzeczywiście kosztowne? W Votum Finance Help nasza oferta zaczyna się od kwoty 400 zł i w ramach tej opłaty gwarantujemy klientowi przeprowadzenie całego postępowania przedsądowego i sądowego. Mało tego, nasze gwarancje obejmują również pokrycie kosztów sądowych w momencie skierowania tej sprawy na drogę sądową. Trzecia z kolei wymówka dotyczy czasochłonności. No drodzy Państwo, nie oszukujmy się, żaden z nas nie cierpi dzisiaj na nadmiar czasu, raczej mamy problemy z jego brakiem. Natomiast skierowanie sprawy do sądu wiąże się z tym, że Państwo udzielają nam swojego pełnomocnictwa, a my w ramach tego załatwiamy za Państwa wszystkie formalności. I te formalności dotyczą również złożenia wniosku do banku, żeby uzyskać umowę kredytową i inne potrzebne zaświadczenia. Czwarta wymówka może dotyczyć długotrwałości takiego postępowania. Oczywiście sprawy frankowe mają swoją dynamikę, ale jak pokazywaliśmy w ostatnim odcinku, wyraźnie przyspieszyły w sądach okręgowych. Poza tym musimy pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Frankowiczom w trakcie procesu sądowego należą się odsetki ustawowe za opóźnienie, więc jeśli wracamy do pierwszej wymówki dotyczącej opłacalności postępowania, to również odsetki przysługujące frankowiczom wpływają na tą opłacalność. I piąta obiekcja dotycząca tego, czy jeśli zaczniemy swoje postępowanie z bankiem, to nie będzie on nam robił problemu z innymi produktami. Drodzy Państwo, nasze doświadczenie polegające na obsłudze ponad 50 tysięcy spraw frankowych pokazuje, że banki w żaden sposób nie robią kredytobiorcom pod górkę.